Otworzyłem drugi kanał, widzowie, kanał nazywa się Koliz Games i na nim również będą filmy z różnych po prostu gierek. I mam do ciebie prośbę, zostaw subskrypcję, żeby nie ominęły cię również na tamtym kanale nowe odcinki. Link do kanału macie w opisie, a kanał nazywa się Koliz Games, także zostaw suba, naprawdę będę wdzięczny. No i zapraszam do oglądania. Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii Polscy Sąsiedzi, a tam jest mój polski sąsiad.
Siemano.
Fędzie, a ja pomagam jego John Deere'em, widzowie, i moją przetrząsarką tutaj na...
Powiedz, czy dobrze powiedziałeś, bo już sobie prawie przywłaszczyłeś w ostatnim odcinku mojego John Deere'a.
Nie, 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 a to jest ogólnie, widzowie, nie wiem, czy słyszeliście, ale ostatni odcinek z tej serii. Nie wiem, czy Michał wspominałeś coś na swoim odcinku? To jest ostatni...
Ostatni?
No, że to są już ostatnie odcinki. Znaczy teraz, no, ten, ten odcinek to jest, widzowie, ostatni z tej serii.
To jest zakończenie serii?
Tak.
Ja pierdzielę, już tak szybko to zleciało?
Ale ogólnie, widzowie, zakończenie serii wiąże się oczywiście z zakończeniem kanału. Więc tego, nie no, żartuję oczywiście, ale widzowie, wpadajcie na...
A, to mówiłem... A, bo już zamykasz. A, bo ty... ty...
No.
A, ja mogę wytłumaczyć?
Widzowie, wpadajcie na mój drugi... Na mój drugi kanał, Koliz Games. Zostawcie tam subskrypcję, bo tam również wrzucamy filmy z różnych, widzowie, gierek. Także wpadajcie na Koliz Games, macie w pierwszym linku, pierwszy link od góry w opisie, widzowie. Link do tego nowego kanału, zostawcie tam subskrypcję, będzie super.
Bo to widzowie wygląda ogólnie tak, że Karol ma już trzecie prawie ostrzeżenie na kanale i musi wszystko przenieść na ten drugi, bo tutaj może dostać bana już na zawsze. Na Mega Koliz. Także dlatego powstał Koliz Games.
Dlatego musicie wszyscy...
Musicie tam szybko wbijać, bo tam będą chyba wszystkie serie z głównego kanału.
Dlatego... Dlatego widzowie musicie szybko tam subskrybować. Nie no, oczywiście widzowie, tutaj też będą filmy i to codziennie, nic się nie zmienia. Codziennie są filmy tutaj na tym kanale, a na tamtym dodatkowo, no tam raczej, no tam daily nie będzie, widzowie, ale będą też również często filmy, więc zachęcam was.
Raz w tygodniu.
No.
Konstrukcja tylko.
Nie, no nie, coś jeszcze będzie, widzowie, na pewno coś będzie, o to się nie martwcie, tylko ja muszę troszkę, troszkę się przyzwyczaić do nowego trybu życia.
<laughs>
No bo to do, do, do dłuższego siedzenia przed komputerem, choć i tak, widzowie, do bardziej pracowitego trybu życia muszę się, widzowie, przyzwyczaić i niedługo będą tam również nowe serie.
Jakiego? No bardziej pracowitego.
Mam nadzieję, że wam się będzie to podobać. No zobaczymy, jak ten kanał pójdzie, kurde. Liczę, że dobrze! Zobaczymy. Dobra, sąsiedzie.
Jak już masz półtora w... No prawie półtora w dzień.
To już jest fajnie. Kurde, w dzień, nawet nie cały dzień, widzowie, półtora tysiąca subskrybentów biliście. Bardzo chciałem podziękować również Michałowi, że udostępnił to na live'ie, ten kanał. Bardzo dziękuję.
Yy, Blik?
Tak, tak, to już później załatwimy.
Dobra, to już ogarniemy później.
To już ogarniemy później takie sprawy formalnościowe.
A ja na live mówiłem, że jesteś hamem i już nie zapłacisz, bo ja przez przypadek jak tą promocję zrobiłem.
Nie, no coś ty.
Aj, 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 widzowie, jednak okazało się, że Karol ma dobre, dobre serce, jest uczciwy.
Nie, no to już będzie oczywiście... Będzie, będzie oczywiście zapłata za takie coś, no kurde, to nie ma innej możliwości, no.
No, pięćset złotych piechotą nie chodzi, kurde.
pięćset złotych piechotą nie chodzi, widzowie, no taka promocja na pewno kosztuje, no myślę, że jeżeli pięćset złotych Michałowi byście podarowali, na pewno by, by wam zrobił również taką promocję, ale to...
Wiadomo.
Oj, no to, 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 to cena, wiesz, taka no po znajomości, no to...
A, to po znajomości, ej, to dzięki za wyróżnienie takie.
No, dla widzów by było dwieście pięćdziesiąt, no nie?
Aha. Ech, to w drugą stronę działa. Widzowie, jadę na gospodarstwo.
Jedzi, bo ja wiem, że, wiem, że ciebie stać po prostu.
Widzowie, ja ledwo co na chleb mam, człowiekowi ledwo co na chleb starcza. Nie ma człowiek na opłaty, yy, na różne inne tego typu rzeczy, widzowie. A jeszcze, widzowie, raz, o, raz od roku, widzowie, pozwoliłem sobie, kupiłem sobie Pepsi wczoraj. Raz, raz yy, już od roku. Takie drogie wszystko.
Ale w puszce? Czy duże to?
Nie, pół litru, pół, półlitrowe.
Ja cię kręca!
No, a co ty myślałeś?
Półlitrowe Pepsi sobie kupił.
No, a co ty myślałeś, że co? A chcesz kupić ode mnie ten przetrząsacz?
Nie, nie chcę.
No weź.
Mogę za darmo wziąć.
Nie, za darmo nie.
Możesz mi wytłumaczyć, co robi twoja B M K u mnie?
Y, to dla mnie właśnie jest pytanie. Do ciebie.
Bo teraz ja to dopiero zobaczyłem i właśnie nie wiem.
I dlaczego, i dlaczego moją B M K, że tak powiem, nie wiem, gdzieś jeździłeś sobie nią i przez przypadek postawiłeś i ona...
Znaczy ja nią jeździłem do firmy Krone i załatwiałem te sprawy, także wiesz.
I dlaczego ona stoi u ciebie, nie umie?
Jeszcze kurde, dzisiaj wieczorem muszę jeszcze podjechać po tego Zetora. Tylko to muszę na dwa, to musimy we dwóch pojechać.
A no właśnie! Kurde, mnie kręci za nos, widzowie, od tego softboxa. Zawsze jak odpalę, odpalę softboxa, czyli te lampy, widzowie, te takie, no lampę oświetleniową, żeby lepiej mi było widać, no to kurde zawsze od razu kataru dostaję, bo się oczy naświetlają i... Chcę, znaczy, znaczy kataru, chcę się kichać. Gdzie B M K, kur... Dobra, widzowie, od razu wam mówię, że sąsiad ostatni raz brał B M K. Od razu wam mówię.
Rozgrzewam ci silnik, bo coś gadałeś, do firmy masz jakieś jechać.
No mam jechać do mojej firmy, załatwić pewną sprawę, ale to już nie, nie, nie jest twoje, twój interes, sąsiad. Proszę na gospodarstwo odprowadzić.
Proszę?
U mnie na gospodarstwo.
Proszę, sąsiedzie.
Ja muszę tutaj pochodzić po gospodarstwie i muszę z widzami też troszkę pogadać, wiesz?
O czym? To ja z tobą mogę pochodzić, jak chcesz.
Dobrze, możesz w sumie.
Tylko czekaj, muszę tutaj Fenda zgasić, Deutz-Fahrem zajadę, żeby na placu nie stał.
Możesz, sąsiedzie, możesz.
Później będziemy...
Bo to jest ważna kwestia, może ty też mi w tym doradzisz. Zobaczymy, zobaczymy. Może doradzisz, może nie. Któż to wie. Zobaczcie, widzowie.
A co będziesz tam zmieniał?
To mój Deutz-Fahr stoi z moją nową zgrabiarką.
<laughs> Dobra, możesz, możesz się chwalić widzom, no ale to...
Mój nowy nabytek, widzowie. Mój nowy nabytek.
Dobra, powiedzmy, powiedzmy, że to twoje, powiedzmy, że to twoje.
Moja zgrabiarka, zobaczcie, sąsiadowi pożyczam. Proszę sąsiedzie, wjedź do mnie na gospodarstwo z moją zgrabiarką.
Dobra. No widzę, John Deere'a też już sobie tam przywłaszczyłeś, nie oddałeś.
No, <laughs> a co? To jest mój, to jest mój John Deere.
<laughs> To ile ty już masz tych ciągników?
Poprosiłbym, abyś ty, kurde, John Deere'a tu zostawił, zgrabiarkę również.
Dobra.
Yy, dobra. No co tam?
Sąsiedzie, ogólnie sprawa jest taka. Potrzebuję czegoś nowego i widzowie muszę, tutaj musicie mi doradzić. To jest bardzo ważna kwestia, musicie mi doradzić. Bo tak, potrzebuję jakiejś nowej maszyny, ale szczerze nie wiem jakie, widzowie. Co tutaj kurde nowego kupić na tym moim gospodarstwie? I chciałbym was się zapytać o taką poradę. Czy bylibyście w stanie mi pomóc? Widzowie, co kupić? Czy siewnik nowy? Bo to jest chyba dobra opcja, że kupić siewnik nowy. Czy coś, no nie wiem. No nie wiem, widzowie, czy kurde, no cokolwiek, czy jakieś przyczepy, czy jakąś przyczepę może to trzeba sprzedać. Jak chcecie, to kupcie ode mnie Samasza. Zobaczcie, w dobrym stanie.
No te zgrabiarki, ty nie masz łąki, to w sumie te zgrabiarki, przetrząsarki to tak średnio gdzieś są w ogóle potrzebne.
Niepotrzebna. Ja ci proponowałem, nie chciałeś ode mnie kupić, właśnie taki jesteś.
Ale no ja nie będę takiego czegoś kupował, Boże.
Widzowie, te przyczepy też mam na sprzedaż, Metal Facha. To za malutkie przyczepy na moje gospodarstwo. Metal Facha sprzedaję, widzowie. Kto chce kupić, zapraszam, yy, widzowie, do kupna.
No, a tyle jakie ty masz talerzówki, to nawet tego nie używasz, bo to jest gówno takie.
Tutaj
Beczka do gnojowicy taka mała.
talerzówka, beczka, widzowie, to jest do sprzedaży wszystko.
Tutaj do ziemniaków, to to jest akurat git.
Tam, ta, to się przyda, bo tam to kupiłem od gościa.
Ten pług na przykład, patrz.
To będzie tak, to niby się nie przydaje, ale to do miedz się przydaje.
Uniatur. Pięcioskibówka.
Tym, yy, ja tam jeżdżę tym miedzy ogarniać.
Tak? No kombajn na pewno trzeba zmienić, bo to gówniany.
No widzowie, czy może kombajn, bo ogólnie ja jadę po, po grube pieniądze tam do firmy, nie chcę się chwalić ile, ale po grube siano, więc
Ciągnik. Ty, no ja bym ja na twoim miejscu to bym celował na pewno w rozrzutnik i w beczkę do gnojówki, bo ty nie masz w ogóle tego.
w sumie tak, yy, rozrzutnik i beczkę.
Znaczy no beczka jest, no ale no to nie oszukujmy się, do case'a jak tu zapniesz, to case to chyba rozerwie tą beczkę.
No nie, no takie beczki to wiesz. Widzowie, tylko tak, tylko to musi być coś porządnego, widzowie, bo ogólnie... Ogólnie widzowie... A, poczekaj, zaraz wam <laughs> powiem, bo coś odchodzi. Zaraz wam powiem, poczekajcie, bo sąsiad... Poczekajcie, widzowie, bo... Kurde, sąsiad troszkę za mną chodzi. Sąsiedzie, o co chodzi?
O co? No mieliśmy oglądać jakieś rzeczy.
A mógłbyś na chwilę zostać i za mną nie chodzić?
Dobra.
Dobra, widzowie. Ogólnie, bo ja jadę po dwa i pół miliona złotych do firmy odebrać. Gotówki, nie odbieram wszystkiego, tam jest trochę więcej siana, ale dwa i pół miliona, widzowie, będę zabierał stamtąd pieniędzy, więc dwa i pół miliona złotych, więc mamy na co wydać. Dajcie propozycję w komentarzu, czy może ciągnik, kurde, kupić jakiś, jakiś taki, wiecie, większy. No nie wiem, musicie mi dać znać w komentarzu, e, zobaczymy, co da się zrobić. Ale sąsiad, widzowie, muszę sąsiada pewną rzecz zapytać. Sąsiedzie!
Słucham.
Ty, sąsiad. A skarbówka była u ciebie tutaj, może?
Nie.
A co?
A jak tam te cielaczki?
Oni są tutaj niemile widziani.
No jak cielaczki? Wszystko dobrze u nich?
Nie odchódź, bo jeszcze nie zaraża czymś.
Co? Czym się zarażą?
No one są, one są mało odporne po tych ostatnich zabiegach.
A. No ale...
One muszą siedzieć w odosobnieniu na razie.
A masz długi jeszcze w banku, sąsiad?
Nie, dlatego tobie gotówkę będę oddawał normalnie.
Spłaciłeś.
Gdzie ci postawić tego, tego grata?
E, przepraszam, co?
Yy, no, tak się mówi teraz na nowoczesne ciągniki.
Tutaj obok mojego drugiego ciągnika. Obok mojego drugiego ciągnika.
No i John Deere'a sobie od razu odprowadzę.
Od razu mówię, że John Deere tu zostaje.
Ale to płacisz, to może zostać mi, przecież on nie jest jakoś bardzo potrzebny, prawda?
Sąsiedzie, bo ja zaraz... Ja zaraz do firmy będę jechał. Ja będę do firmy jechał zaraz.
Aj, firma firmą, ale co z tej firmy, jak to nie ma zysków?
No, nie ma, tak jak mówisz, nie ma, nie ma zysków, nie ma pieniędzy z tego. Ale muszę tam podjechać.
Co byś ty tu jeszcze potrzebował?
Po pewne pieniądze muszę podjechać, tam trochę pieniędzy odebrać.
Ty, a jakbyś sobie... A il... jaki masz budżet?
Wolę nie mówić.
Bo na przykład sadzarkę do ziemniaków masz, ale tu kombajnu do ziemniaków nie masz. Jakbyś miał jakiś kombajn do ziemniaków.
Ale ja myślałem właśnie, żeby zrobić coś takiego, nie?
Tylko to jest drogie strasznie.
Żeby zrobić taki biznes i to może będzie dobre, tak jak mówisz. A ile to kosztuje?
Żeby grimę. No koło bańki pewnie, tam się ceny zaczynają.
<laughs> Eee.
To ja nie wiem, czy ty to dasz radę pokonać.
Czekaj, że milion złotych?
No?
<laughs> O, sensie, to milion złotych to powiem ci wprost, możesz nie uwierzyć, to jest dla mnie śmiech. <laughs> No milion złotych, co to jest?
Co? A opryskiwacz rozsiewacz jakie masz?
Nie potrzebuję opryskiwacza, rozsiewacza, mi robią na usługach. Taki mam, zobacz, rozsiewacz.
Aha. Ale gówno, weź się schowaj z tym.
Ale... <laughs> Spokojnie, kupię, zobaczysz, taka dostawa przyjedzie sąsiad. Tylko od razu ci mówię, bierz jakieś tabletki na serce, bo taka przyjedzie dostawa, że nie wiem, czy ty to wytrzymasz. To będzie przełom gospodarstwa.
Stań, stań, stań krok do przodu.
Co?
Czujesz?
To.
Różnicę?
Gdzie?
No nie czujesz różnicy żadnej, jak stanąłeś krok do przodu?
Aha, nie, właśnie czuję różnicę na, na gorszą, o, tak powiem. Słuchaj, tak, u mnie będzie wylany beton, u mnie będzie wylany beton.
Kostka. Kostka. A, pojedziesz się pokruszy. Co to beton w dzisiejszych czasach, chłopie.
Nie pokruszy, będzie, będzie beton i to bardzo mocny.
Ja ci mogę załatwić eleganckie płyty, jak chcesz. Po taniości.
A za ile? Kurde, bo ci powiem szczerze, że to by dużo lepiej wyglądało. Bo tak to wygląda ubogo.
Płyty, ale żeby założyć całościowo? Bo taki gościu ogólnie skład buraczany kupił i musi tam wywalić te płyty stare i u ciebie byśmy założyli.
No to u mnie to nie, ja coś lepszego, beton bym wylał, ale nie, nie, gdzieś tak nawet dotąd, nie?
Gdzie?
Czy kostkę na przykład, o tak dotąd gdzieś.
Od do dotąd?
No, bo to wiesz, tam więcej to nie trzeba tam dalej za stodołą, to po co mi to?
Ja ci mogę dogadać z firmą i mogę ci ułożyć podobną kostkę jak u mnie.
No to jak masz jakieś kontakty, to jakbyś mógł da, dał radę załatwić, no to...
Tylko właśnie to będzie tak się zlewać, jak tu nie będzie żadnego przydziału między gospodarstwami. Ułożę kostkę o tu.
Nie, spokojnie, ja tu płot y, y, zbuduję i to już ja myślałem na ten temat. Zobacz, pokażę ci odkąd. O, tutaj odko odtąd.
No.
Tutaj będzie tak o. Płot szedł, mur i zademonstruję ci gdzie.
Aha.
Tu, zobacz. Cały czas tu będzie szedł płot, o w ten sposób. O tutaj. Płot będzie szedł, o tak widzisz? Płot będzie szedł aż dotąd.
No. Taki nieciekawy trochę pomysł.
A przepraszam, te dwie przyczepki wś, poszli stąd i ten header tak samo.
Przecież tu nawet nic, nie, żadnych pinów jeszcze nie stawiasz, to ja nie wiem po co to ogarniać tak.
Tak o, yy, przyczepki wś, poszły,
Ja i tak będę kupował tą działkę od ciebie, przecież gadaliśmy ostatnio o cenie.
ale to cena nie była ustalona.
Bo ja skup będę robił.
Dobrze, także ustalimy cenę na negocjacje, zapraszam wieczorem z, że tak powiem, z, z jakimś pełnym trunkiem.
Sąsiedzie, ty biny będziesz stawiał, no to w takim razie ja ci trochę odstąpię tego, ale odtąd ja bym działkę kupił, patrz, od tej, od tego hali. Czyli mniej więcej odtąd, o tak o.
No. Odtąd.
A to by było reszta cała twoja, no nie? Na maszyny, na wszystko.
Znaczy to powiem ci tak, sąsiedzie, to jest do przemyślenia, aczkolwiek nie wiem, czy, na, czy się na to zgodzę. Raczej się nie zgodzę, od razu mówię, chyba że będzie jakaś dobra propozycja, jeżeli chodzi o pieniądze, aczkolwiek mnie y, nawet, powiem ci, trzy miliony nie zaskoczył. Więc musisz się dobrze postarać.
Jest taki kwadracik, to ja to obliczę, wezmę geodetę, żeby wyliczył, ile to kosztuje.
E?
No i mniej więcej cenowo będziemy później gadać, jak będziemy wiedzieli, ile to jest w areale.
Wiadomo, nawet jeżeli obliczy, tak jak, jak on ci poda cenę, nie? Jak obliczy, to pomnóż ją razy pięć.
No.
Co najmniej i dopiero przyjdź z propozycją.
Yy... To w innej walucie ci to ogarnę.
Zobaczymy, co się dzieje. Na ten temat porozmawiałem, wiesz, bo ja się śpieszę, bo już jest godzina, muszę jechać do firmy. O kurde, już. A, już pisali, dobra.
No jedź.
Dobra, no, to trzymaj się, sąsiad.
Idę sobie John Deere wezmę.
Ej, to jest mój John Deere.
Taki płot może ja bym postawił taki przynajmniej czterometrowy.
Nie, to cztery to za mało, z pięć.
Pięć?
No, i najlepiej składamy się na pół.
Ale składamy się na pół. Dobra.
Sąsiad, czy ty się pogniewałeś?
Trzeba będzie oddzielić.
Sąsiad, pogniewałeś się! No to żartowałem, dogadamy się z tą działką. No ja pierdzielę, sąsiad się pogniewał, ale po poszedł tym. Ja pierdzielę, widzowie, no to żartowałem z tą działką, no możemy się dogadać jakoś, tylko że widzowie za, za że tak powiem, jakieś drobne pieniądze, ja się nie będę zgadzał na jakieś wybryki. Za jakieś, jakieś sprzedaże, widzowie, no to potrzeba dobrej gotówki. Dobra, idziemy, widzowie, po dwa i pół miliona do firmy. Mógłbym odebrać z pięć, ale widzowie, na razie niech tam zostanie troszkę w budżecie.
Yy, zobaczymy, czy przygotował. Jak nie przygotował, no to niestety. I widzowie, jeszcze musimy porozmawiać na temat. Tylko teraz cicho. Nikomu zakaz mówienia w ogóle o, o tym czymś. Widzowie, żeby nie było żadnych sytuacji. Yy, no co, widzowie, no nie ukrywam, że te pomidorki, no niektóre są na chemicznie czasami troszkę tam doprawiane, znaczy no wiecie, jakimiś tam nawozami i tak dalej. No bo w tych czasach no trzeba, no widzowie, firma musi prosperować, muszą być dobre pieniądze. No to troszkę tak. Zaraz zobaczymy, czy był transport. Jak nie było transportu, będzie taki opierdziel, że masakra. To chyba z kierownikiem jestem umówiony te pieniądze. Miał przygotować, widzowie, oczywiście wszystko jest pod kamerami, nie ma takiej opcji, że nie wiem, czy kierownik, czy pracownik ukradłby pieniądze jakieś tam z sejfu, no. Nie ma nawet takiej, widzowie, opcji, bo to jest wszystko pod kamerami. Ja zadbałem oczywiście o kamery, zadbałem o tą ochronę tych pieniędzy, więc nie ma żadnej opcji, żeby tam ktoś coś próbował ukraść, no. Jest wszystko na czujnikach. Dobra, cyk i widzowie, zajeżdżamy do mojej firmy. Chodź, bemeczko, czekajcie, stanę gdzieś tu. Postawali tutaj, kurde. No i za to będzie już opierdziel, widzowie, że tu...
Szefie, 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 szefie. E, widzę, że szef już jest. E, ja od razu chciałem się prosić.
Słucham. Witam. Przeprosić za co?
Witam szefa. No ta, ta dostawa.
Do środka wejdźmy!
No na ra-
Przodem! Dobrze. I tak jak prosiłem, nikt przerwę mają, tak?
Tak, wszyscy wyszli.
Słucham!
Szefie, po prostu no dostawy nie będzie na razie.
Kiedy będzie dostawa? Pytam się.
No, musimy poczekać dwa dni.
Pytam się!
Szefie, wykupiliśmy wszystkie środki chemiczne już w tym, w tym kraju, no. Nie ma takiej ilości, potrzebujemy.
Jak nie ma? Mówiłem, że ma być załatwione? To ma być załatwione! Mówiłeś, że będzie załatwione i co? Niesłowny jesteś?
Szefie, no...
Chyba zmienię, chyba zmienię sobie kogoś na, na to miejsce.
Nie no, słowo... Dobra, szefie, yy, a, za dwa dni.
Dwa dni, dwa dni, dwa dni. Co to jest dwa dni? Ma być jutro!
No ale to... A jeżeli będzie trzy razy drożej?
Posłuchaj mnie. Ma być po tej samej cenie, co było ostatnio.
No nie da się, nie da się, bo musimy to sprowadzić z innego kraju jakiegoś. Nie ma już takiej ilości w Polsce.
Dobra, będzie, będzie, będzie trzy razy drożej z twojej pensji.
Dlaczego?
Pociągnięte będzie. Słuchaj, ja na tę chemię wydaję w tysiącach, w setkach, w setkach tysiącach. Ty myślisz, że jeszcze podniosę trzy razy?
Ale nie da rady inaczej.
Na kiedy, zadam ci pytanie, na kiedy miały być chemikalia?
Na dziś.
Na kiedy miały być?
Na dzisiaj?
No.
O.
I ma być maksimum na jutro. Kogo tu nie ma?
Szefie, nie, nie ma, nie ma. Wszyscy są na przerwie tam. W kantorku.
Słuchaj, jak podpisujesz umowę z firmą, to podpisujesz!
Dobra, szefie, a jeżeli... Dobra, ja ogarnę najlepszych kierowców, najszybszych. Yy, takich, co ciężarówkami będą dali, dali radę jechać dwieście na godzinę, okej?
Ty myślisz, że ja na pieniądzach śpię?
Okay? Yy, szefie, yy, zamówię dzisiaj ciężarówkę. sześćdziesiąt ton. Myślisz, szef, że starczy?
Mało. Co najmniej sto.
Ile? Ale na jedną ciężarówkę tyle nie załadujemy.
Dobra, załaduj na jedno sześćdziesiąt. I tak będzie przeładowane. Mają jechać krajówkami, tam gdzie nie stoją, rozumiesz?
Dobra, ogarniemy i o, opłacimy też tych celników wszystkich.
Kim ty jesteś, powiedz mi?
Pracownikiem?
Kierownikiem! Nie pracownikiem! Kierownikiem! Do czego?
Czyli co?
Czyli co? Musisz po prostu mieć na wszystkim kontrolę. Tak jak mówiliśmy na szkoleniach.
Dobra, damy radę. Damy radę, ogar...
Ma wszystko ma być przywiezione, tam mają być rozładowane, w wiacie ma być wszystko rozładowane, spryski powłączać i zbierać pomidory.
Szefie, tylko jest jeszcze jeden problem, bo
Jaki problem? Jaki problem znowu? Jaki problem?
chyba księgowa nawaliła coś w papierach.
Co nawaliła?
No, nie zgadzały się jakieś faktury i w ogóle.
Z czym się nie zgadzają? Z czym?
No, w sumie to łatwiej byłoby, po...
Ze sprzedażą?
łatwiej byłoby powiedzieć, z czym się zgadzają.
Z czym się zgadzają?
Z niczym.
No to teraz tak. Księgowa która? Są dwie.
No, zwolniłem ją.
Zwolniłeś?
No.
Yy, którą? Jadwigę?
Nie, Marzeny.
Marzenę, dobrze. Bardzo dobrze. Yy, a Jadwiga jak? Dobrze robi robotę, czy to...
No tak, ale ona powiedziała, że tego nie da rady poprawić. A jeszcze gorszą sprawą jest, że...
No to wy, wywal ją, wywal ją. Jak nie da rady poprawić, to wypierdziel ją dzisiaj.
No ale ona gada, że nie da się tego poprawić, no bo tamta narobiła na diabła. Ale chodzi też o to, szefie, że...
Mhm.
No my nie za bardzo wiemy, jak mamy tą, tą chemię tak tuszować w ogóle, nie? W sensie, co pisać w papierach.
Znaczy ja ci powiem...
No bo, no, no...
Jak tuszować chemię? Nic o chemii nie ma być! No to takie rzeczy mam ci tłumaczyć?
No ale na to idą pieniądze! Na to idą pieniądze i w ogóle, no i my to zawsze podpinaliśmy pod jakieś nawozy naturalne od rolników i w ogóle.
No.
Ale naturalne, ale naturalne nawozy od rolników nie kosztują cztery i pół miliona miesięcznie.
I tak ma być dalej!
Słuchaj, są różne inne koszta. Nie potrafisz czegoś wymyśleć? Że firma czegoś potrzebuje? Pomyśl troszkę, co może firma z pomidorami potrzebować? No czego?
Keczupu?
Keczupu ty zaraz, ty.
O!
Keczupu? Potrzebujemy keczup, to my wytwarzamy. Słuchaj mnie, wstawaj, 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 nie mazaj się. Słuchaj, firma potrzebuje tak, ziemię trzeba wymieniać, ziemia musi być yy, dobrej jakości. Yy, co jeszcze? Yy, pomidory, tak, jakieś sprzęty, kurde, pozałatwiaj lewe faktury na jakiś sprzęt do, nie wiem, do przerobów i tak dalej. No człowieku, no pomyśl, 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 pomyśl.
No jak będzie kontrol i w ogóle, a się okaże, że my nadal mamy stare sprzęty i co?
Będzie kontrol, będzie kontrol, to będzie kontrol, to będą i pieniążki. Po to zostawiam firmie w sejfie hajs. dwadzieścia milionów jest w, w tym, w sejfie.
No ale przecież ja nie mam do tego dostępu.
No nie masz dostępu, ale jak jest jakaś akcja, jest coś, ja przyjeżdżam i się załatwia sprawę. Człowieku, myślisz. No. I tylko jeszcze raz ci powiem jedno. Jak to, któryś się tylko dowie, że tu jest coś z, z nawozami, z chemikaliami. Ci mówiłem, że nawet pracownicy mają wiedzieć, że to jest naturalny nawóz.
Szefie, jeszcze jest jeden problem. No tak, tylko jest jeden problem.
Jaki problem?
czternastu pracowników nam pochorowało się.
Jakim sposobem? Co im się stało? Grypa panuje czy co?
No, tak trochę bardziej.
Grypa panuje czy co?
Nie, to przez to, że zaostrzyliśmy te nawozy.
Grypa, pan... Grypa panuje czy co? Pytam się.
No nie, przez to, że zaostrzyliśmy ilość tych nawozów chemicznych. I oni o tym nie wiedzą, no właśnie, może właśnie przez to oni może powinni wiedzieć.
Tak?
Bo oni chodzą, oni chodzą tam w tych podstawowych kombinezonach, a przecież wiadomo, że to trzeba zakładać jakieś hazmaty czy coś.
Tak? Tak? No.
Przecież to jest, pro... o, przecież to jest promieniowanie!
To te...
Szefie!
Jeszcze... Dobra, to teraz jeszcze raz cię zapytam.
Jak jednemu, jednemu dwie ręce dodatkowe urosły.
Dobra, to teraz jeszcze raz cię zapytam. Przez co się pochorowali? Co się im stało?
No, tych nawozów. O!
Przez co się pochorowali? Co się im stało? Jakaś grypa panuje czy co?
Grypa panuje.
A, no tak myślałem właśnie.
Tylko szefie, to jakiś chyba inny rodzaj, bo im kończyny wyrastają dodatkowe przez to.
To już wiesz, pracowników znajdziemy na pewno. Pracownicy będą, o to się nie bój. Pracownicy się nie będą, będziesz miał co robić. Jeżeli nie pasuje coś, nie ma problemu. Wychodzisz dzisiaj z firmy, zabierasz swoje auto i paszą won, jak coś nie pasuje. Na twoje miejsce jest tysiąc. Nie pasuje coś? Nie ma problemu.
Szefie, tylko mi w kadrze osób brakuje teraz.
Dobrze, jutro będzie ile potrzeba osób? Jutro będzie ile? Będą pracownicy.
No ze dwudziestu, ale teraz ich uczyć.
Ona... Słuchaj, szkolenia...
O, włączyły się pompy nawozów.
Do... No właśnie widzę. Bardzo dobrze. Ja muszę tam podejść, zobaczyć, czy wszystko jest tak, jak być powinno.
Szefie, tylko na... z daleka proszę, bo jak jeszcze szefowi druga głowa wyrośnie, czy coś, to naprawdę już będzie.
Spokojnie. Spokojnie, nie wyrośnie. Ty załatwiaj lepiej transport.
To ma przyjechać. Dzwoń tam. Ma być ekspresowo!
Dobra, no.
Dobra, ja przez szybkę będę patrzył.
Szefie, pan tak blisko nie podchodzi, proszę.
Nawoz. Gdzie jest? Gdzie jest trzecia dawka na, nawozu?
Szefie, przecież te pomidory były siane dwadzieścia minut temu, one już wyrosły. To jest naprawdę...
Trzecią dawkę zaraz trzeba dawać. Włączać.
No nie, no przecież już starczy. One były dwadzieścia minut temu posiane, a już szef zobaczy, jakie wielkie.
Nie starczy. Dobra. Okej. Jest okej. Dobra, jest w porządku. Słuchaj. Yy, teraz tak. dwa i pół miliona naszykowane.
Na co?
Pytam się, czy saszetka jest przygotowana.
A, co szef miał dzisiaj wziąć, tak? Jest, jest.
Zapraszam.
Przepraszam, pod blatem tam.
Tak.
Ja szefowi podam.
Dobra. Poproszę. No muszę małe zakupy zrobić, wiesz? Wziął, kurde, więcej pieniędzy, ale małe zakupy muszę porobić.
Proszę tutaj. Nie wiem, szef będzie liczył, tylko to w setkach jest.
Waliz. Spokojnie, ja mam liczarkę w domu, także jeżeli chociaż stuwa się nie zgadza, chociaż stuwa się nie zgadza.
To jest sto tysięcy?
sto złotych.
Szefie, ja to liczyłem ręcznie. Mogłem się pomylić.
Jeżeli chociaż sto złotych się nie zgadza, od razu ci mówię, że jesteś zwolniony z tej pracy. Jeżeli coś zabrałeś z tego, najlepiej abyś się teraz przyznał.
Nie, nie zabrałem nic, obiecuję.
Na pewno?
Mhm.
Dobra. I, i, i proszę mi w robocie nie ziewać. No.
Przepraszam.
W robocie mi nie ziewać. Dobra. Teraz tak, słuchaj. Dobrze, na razie ci idzie robota.
Do widzenia.
Może pomyślimy następnym razem o jakiejś premii.
Do widzenia.
Do widzenia. Zajmij się tym wszystkim. I na ile na jutro pracowników potrzeba? Ja przedzwonię, załatwię.
Ile będzie, tyle będzie dobrze.
Dobra, na razie.
No, do widzenia. Ślepa genia, kup se trąbkę do pierdzenia.
Chodź tutaj. Chodź tutaj! Chodź tu!
Szefie, przepraszam, przepraszam, ja nie chciałem, żeby szef usłyszał.
Co to było, co to były ze słowa?
Przepraszam, ja nie chciałem, żeby szef to usłyszał.
Jeszcze raz takie słownictwo będzie użyte w moim kierunku. Będziesz zwolniony to raz.
Przepraszam, szefie.
Widzowie, tu trzeba na krótko trzymać ludzi, bo to... Dobra, jedziemy, mam dwa i pół bańki. Widzowie, no co, mają być kurde transporty. Mają być transporty tych nawozów naszych, kurde, no bo co, no musimy mieć za co tutaj ogarniać, widzowie, sprawy, no. O kurde, coś tu mi się, widzowie, B M K przytegowała. What the shit? Widzowie, jedziemy już, już właśnie startuję, pieniążki są. Tylko proszę was, dajcie mi znać, widzowie, w komentarzu. O kurde, przypieprzyłem <laughs> błąd na firmie. Dajcie mi proszę znać, widzowie, w komentarzu, co ja mam za to kupić. Zastanawiam się, a może pójdziemy faktycznie troszkę w te buraki, kurde, cukrowe i byśmy kupili sprzęt do buraków. Na usługi też można tym jeździć.
Dajcie znać w komentarzu, bo to jest kupę siana, kurde, no nie ma co... dwa i pół miliona trzeba w coś zainwestować, tylko tak widzowie, żeby sąsiad troszkę zazdrościł. Ten kombajn do buraków, myślę, że to była spoko opcja, bo ja wiem, że sąsiad by sobie życzył taki kombajn też, nie? Ale no na taki kombajn trzeba mieć troszkę pieniędzy, widzowie, bo no wiadomo, za darmo nikt nie da, no a sąsiad niestety, widzowie, pieniądze wydaje na, na co innego, no na inne maszyny. Więc widzowie, dajcie znać w komentarzu, bo dla mnie wasze zdanie liczy się najbardziej. Także napiszcie, co kupić za te pieniądze. A ja się z wami żegnam, widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie!